Witajcie kochani, dzisiaj pierwszy raz tak na żywo. Chcę Was tutaj przywitać, znaczy na żywo, że mnie widać. Naprawdę musiałam długo się na to zbierać, <laughs> no ale się odważyłam. Mam nadzieję, że będzie mnie miło oglądać. Słuchajcie, w końcu jest ciepło. W końcu po tym tygodniu, nawet chyba dłużej, jest cieplutko. Nie ma tych przymrozków, które naprawdę współczuję i Wam, i mi było przykro, bo dużo zmarzło i truskawek, i krzewów owocowych. No naprawdę serce się kraja na wszystkie szkody, które wyrządził ten przymrozek. No ale sezon leci, czas leci, więc trzeba dalej pracować. A pracy na ten tydzień, cały tydzień mam bardzo dużo. Nie tylko rozsady, które zaraz Wam pokażę, że będą szły do ogrodu, ale także jak tutaj widać, nawet włókninę zostawiłam jeszcze przy truskawkach. No bo nie wiem, może jeszcze ta zimna Zośka przyjdzie, oby nie, ale jak przyjdzie, to już mi się nie chce tego cały czas przekładać. Z tyłu wszystkie porzeczki są do obrobienia, będę wykładać agrotkaniną, bo strasznie tutaj chaszcze zarastają i szkoda mi czasu na plewienie, wyrywanie tych chaszczy. No wiele jest do zrobienia prac porządkowych, które jeszcze gdzieś tam krzyczą, żeby je sprzątnąć z oczu, <laughs> żeby było pięknie. A druga sprawa na dzisiaj to tak, lecimy. Do gruntu idzie rozsada cebuli. Tu już wychodzą korzonki, może nie tak widać, ale już wychodzą. To jest cebula sopelek, taka podłużna z nasion. One się lepiej przechowują, te z nasion cebule i naprawdę polecam, bo to wcale nie jest trudna rozsada. Jak macie tunel foliowy, to w ogóle to zostaje w tunelu foliowym i sobie rośnie, niezależnie od tak naprawdę przymrozków, się dobrze trzyma. Mam też cebulę Globo, tą dużą, taką około kilograma, co rośnie. Też jest fajna. Powiem Wam, że to nie jest wszystko cebula, którą mam, bo <laughs> wczoraj wysadziłam 100 cebul i myślę, że dzisiaj kolejna setka poleci, o ile znajdę miejsce. Teraz por. Por już ładnie wygląda. Ten to już w ogóle ma duże korzenie. Ja por będę uprawiała w pojemnikach, kastrach budowlanych, czy w jakichś tam dużych donicach, bo jak je sobie posadzę tak troszkę niżej na, nie wiem, 3/4 wysokości, ja sobie będę podsypywać w miarę wzrostu i one wtedy fajnie sobie Tą białą część jest fajna. I później na zimę zrobię drugą serię. Dopiero wysiałam wczoraj i na zimę też zrobię w kastrach i przez zimę se stoją w tunelu foliowym, czasami podleję i fajnie, do dzisiaj mam. Jeszcze 4 pory mi zostały. Do tego na dzisiaj jeszcze sałata. Jest taka piękna, o, taka w ciapki. Ją to nawet po prostu dla jej uroku warto posadzić, ozdobnie, ale też jest pyszna, żeby nie było. Kalarepki. Szybko trzeba, bo one są takie już mizerne, więc muszę je szybko popikować do osobnych pojemników i później pójdą do ziemi. Kolejna rzecz na dzisiaj, seler. Tutaj mam Maxima i Bruno, 18 sztuk, więcej mi nie trzeba. Już jest na tyle duża, że sobie pójdzie między sałaty. To już było zaplanowane wcześniej. Papryki. Mam taki plan dzisiaj jeszcze, mam 15-litrowe donice, tam sobie wymieszam ziemię z obornikiem granulowanym, dam trochę popiołu, troszeczkę takiego magnezu ze skałą wulkaniczną, takie granulki. To wszystko minerały same i to sobie też dorzucę, wymieszam z kompostem, z ziemią kupną pół na pół, do wiaderek posadzę i te wiadra z papryką trafią do tunelu foliowego, bo mam dwa, więc w jednym na razie donice będą, w drugiej zaczynam myśleć o wysadzeniu pomidorów, bo są już bardzo duże, ale to może na inny odcinek, pomidorki zostaną osobno. No i to by było na tyle z rozsad. Do tego dosieję sobie dzisiaj późną marchew, bo wczesna już ładnie rośnie. Fasolę szparagową tyczną na rozsady, nie do gruntu. No i myślę, że muszę przeliczyć, ile zrobiłam rozsad ogórka. Potrzebuję około setki, a myślę, że mam z 70, więc jeszcze dzisiaj może się uda, a jak nie, to jutro dosiać tych ogórków. No i tak jak mówię, zapowiada się pracowity tydzień, tu nawet w kompostowniku widać wczoraj koszona trawa. Będzie czym ściółkować, bo ja ściółkuję, możecie zobaczyć na innych odcinkach. No i co, nie zanudzam Was. Bierzemy się do roboty, weekend przed nami z piękną pogodą cały tydzień. Czeka nas piękna pogoda, więc życzę tej pięknej pogody, dużo siły.